W tym zadaniu rzucamy n razy dwiema symetrycznymi kostkami do gry, czyli takimi zwyczajnymi kostkami, na których możemy otrzymać jedno oczko, dwa oczka, 3, 4, 5 lub 6 oczek jako wynik. I mamy teraz policzyć, dla jakich n prawdopodobieństwo otrzymania co najmniej raz tej samej liczby oczek na obu kostkach jest mniejsze od tego ułamka. Wiadomo, że im więcej razy rzucamy tymi dwiema kostkami do gry, tym bardziej się zwiększa prawdopodobieństwo otrzymania na obu kostkach tego samego wyniku. A my mamy po prostu sprawdzić, dla jakich n prawdopodobieństwo otrzymania co najmniej raz tego samego wyniku na obu kostkach jest mniejsze od tego ułamka. To doświadczenie, czyli rzut tymi kostkami, to jest charakterystyczny schemat Bernoulliego. Czyli rzucasz kostką i otrzymujesz dwa wyniki. Albo na obu kostkach jest ta sama liczba oczek, albo nie. Czyli to są takie dwa wyniki. Jeżeli na pierwszej kostce możesz otrzymać 6 wyników, na drugiej 6, to wszystkich par wyników możesz otrzymać 36. Tak? Czyli rzucasz kostką na przykład i otrzymujesz na jednej trójkę 3 oczka, na drugiej 5 oczek. Rzucasz kostką drugi raz, na jednej kostce otrzymujesz 6 oczek, a na drugiej 2 oczka. No i wszystkich par takich wyników jest 36. Ile jest par wyników, gdzie jest równa liczba oczek? No 6, tutaj po prostu je wypisałem. Na obu kostkach jest po jednym oczku, na obu kostkach jest po dwa oczka i tak dalej, aż do tego, że na obu kostkach jest po 6 oczek. Wszystkich takich wyników jest 6, takich par. Czyli prawdopodobieństwo tego, że na obu kostkach jest ten sam wynik, jest 1/6. Następnie liczę prawdopodobieństwo zdarzenia, że jak rzucę n razy kostką do gry, to ani razu nie otrzymam takiej samej liczby oczek na obu kostkach. Jest to dla mnie prostsze do policzenia niż policzenie tego, że jak rzucam n razy, to jakie jest prawdopodobieństwo otrzymania co najmniej raz tej samej liczby oczek, tak? Bo musiałbym policzyć, jakie jest prawdopodobieństwo, że raz otrzymałem tą samą liczbę oczek, jakie jest prawdopodobieństwo, że dwa razy otrzymałem tą samą liczbę oczek. No skomplikowałoby mi się zadanie. Dużo łatwiej jest policzyć prawdopodobieństwo, że jak rzucam n razy, to nie otrzymam ani razu tej samej liczby oczek. Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego. I to liczę tutaj. Korzystając oczywiście ze schematu Bernoulliego, o którym możesz więcej poczytać sobie tutaj.